W pierwszej lidze możemy mieć juniorów zagranicznych i to jest możliwe. 23 podzielić się z Państwem, kto tym zawodnikiem będzie. Jeszcze mam jedno spotkanie i sądzę, że wtedy już definitywnie decyzję podejmiemy. Tak, panie prezesie, bo pan prezes mi oczywiście pomaga. W dzień inauguracji oficjalnego zaprzysiężenia pana prezydenta udało mi się spotkać z panem prezydentem. Rozmowa była krótka. Rozmawialiśmy troszeczkę na temat przyszłości naszej działalności. Niemniej umówiliśmy się w momencie, kiedy będzie pan wiceprezydent odpowiedzialny za naszą spółkę i postanowiliśmy, że to spotkanie odbędzie się w dniu jutrzejszym.
Żeby jeździć w drugiej lidze, w pierwszej lidze i w ekstralidze, muszą być pieniądze. Wiecie Państwo dobrze, że problem finansów pojawił się w klubie, no nie rok temu, ale już troszeczkę wcześniej. Zadłużenie klubu w ubiegłym roku było dosyć duże i powiem w ten sposób, że 70% zadłużenia z ubiegłego roku zostało zniwelowane.